Dzień dobry, jest 20 listopad. Już, już byłaby mała akcja, ale nie ma. Fredka rozbójniczka lubi pozaczepiać czasem kotki inne. Lecz nie o kotach ten filmik, lecz o czym? O wykopywaniu dalii. Zostało ich jeszcze troszeczkę. Pogoda pod psem, jak to się mówi. A zapytajcie Państwo sztuczną inteligencję, dlaczego mówi się pod psem, a nie pod kotem. Przecież i koty również lubią ciepłe miejsca w zły czas, w złą pogodę, tak jak psy. Z tym, że inteligencja mówi, sztuczna, odpowiada, że psy z dawien dawna, dużo dawniej są związane z człowiekiem, bardziej hołubione niż koty. Oto są kandydatki do wykopania. Najpierw chciałabym wykopać jednakże dalie giganty. Tylko żeby się do nich dostać, muszę ściąć te brzydkie łodygi i agrotkaniny odwinąć kawałek. Łatwiej wykopywać niż z takich niewielkich otworków. Zaledwie 3 stopnie na tak zwanym plusie, ale odczuwalne dużo, dużo mniej. Pobrałam części nasion wcześniej. Mam tu kilka podpisów na te dalie, prawie na wszystkie. I tak jak ta na samym brzegu, jest to dalia, która ma różowy, drobny kwiat. Kiedyś była wysiewana. Tak, tak, wysiewana, bo musicie wiedzieć Państwo, że dalie można pozyskać również z wysiewu. One zakwitną w tym samym roku, tylko nie tak okazałym kwiatem, jak to jest w przypadku bulw. Tyle tylko, że gdy kupimy bulwy niewielkie, no to i te kwiatki też będą niewielkie, chyba że damy nawozu dużo. Dobrze, teraz ja resztę też tak zrobię. Ta niestety nie została sfotografowana. Nie wiem, na jaki kolor zakwitła. Natomiast ta jest to biało-żółty kwiat dekoracyjna. Możliwe, że jest to odmiana Seattle. Tak się pisze. Seattle. I teraz dalej, kolejna. Ta kwitła na pewno na piękny biało-czerwony, taki niecodzienny kolor.
Już te łodygi się w palcach wręcz jakby rozłażą, marzą się, no bo przymrozki były. Lecz nas góra przecież nie obchodzi o tej porze, tylko to, co jest pod ziemią. A tam na pewno nie przemarzło, krzywda się nie stała. Również z tą biało-czerwoną, albo w tym samym dołku rosła o pomarańczowo-żółtym drobnym kwiatku. Tylko nie jestem pewna, czy w tym dołku, czyli gdzieś tu, czy to jest ta. A nie wiem dlatego, że późno zakwitły, słabo kwitły. Ja przeoczyłam nieraz i nie mam na zdjęciach. I jest jeszcze jedna przepiękna o brązowych liściach dość mocno i pomarańczowym kwiatku pojedynczym. Taka barwa kontrastowa, ciemny brąz i pomarańczka. Zobaczę, może zmontuję ten film, to zdjęcia wstawię. Znalazłam podpis ledwo czytelny. Być może jest to numer 19. Zobaczę, w razie co pokażę, jak kwitła. Pozostało teraz odsłonić tą agrotkaninę. W zeszłym roku to było właśnie nieprzemyślane, ale w tym roku to samo zrobiłam, że posadziłam w tak niewielkie otwory dalie. Wykopać nie da się, nie zdejmując agrotkaniny. W tym roku nie urosły, są bardzo malutkie przyrosty, znikome w tym, co do tej pory wykopałam, a jeszcze filmów nie przesłałam na dzień dzisiejszy. Ale nie było zadbane tak, jak powinny. Dobra, no i tu do linii gigantów. To teraz jednak wykopię to po kolei, niech będzie. Tu jest robotnik doskonały. Dom mu zlikwidowałam. Zaraz schowa się. Różowa, pomponowa. A środek lekko kremowy. Co ona tu skrywa? Nie za duża. Bałam się, że będzie mniejsza to karpa. Kolejna zatem. Idziemy dalej. Kolejna, nie wiem na jaki kolor kwitła. Nie oznaczyłam jej. A ziemia bardzo twarda jest. Może jakaś duża?
Chrzan. W tym samym dołku z dalią rósł, ale widzę karteczkę. Poczekajcie. Jak będzie czytelne, to wstawię zdjęcie, jak wyglądała. Numer 23. No to jesteśmy w domu. Taka wielkość. Też tu dzielić nie ma co. Chyba że samo się na pół. Idziemy do trzeciej. Biało-żółta teraz. Pod tą agrotkaniną jest bardzo twarda ziemia i problemem było wbić nóżkę statywu. Teraz w tą miękką bez problemu wchodzi. Lubię wykopywać dalie, kanny, patrzeć, co się skrywa tam w ziemi. I chyba te dalie giganty w kolejnym zrobię filmie. O. No tu nawet można by na pół. Kolejna, możliwe, że to jest pomarańczowa z żółtym, pomponowa z nasion. Albo tutaj, z tej strony będzie. Zobaczymy. Może kartka będzie wewnątrz. Gleba gliniasta, ciężka bardzo. Jest czerwona wstążeczka. Czyli jakaś na czerwono kwitnąca. No dobra, lecimy dalej. W pewnym stopniu zagadka się rozwiązała, bo skoro ta na czerwono kwitła, to ta pomarańczowa drobna będzie tu, z tej strony.
No, zobaczmy, zobaczmy. Szybciutko. Teraz tak to było. No i co tu robić? Jak to rozdzielić? Zrosło się. Pfu, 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 ziemia. <clears throat> Wypada posadzić to, ale jest strasznie zbite, ścisłe wszystko. Tyle, że mamy tu grube łodygi, a tu mamy taką drobnicę. Może to do wody wsadzę. Ale to za chwilę. Została nam jeszcze jedna, ta przepiękna, bo tu tylko pro forma wykopię, czy karpa jest jakaś szczątkowa. Na zdjęciach nie widnieją liście i łodygi. Najpierw tą. Takie maleństwo. Czyli pozostało sprawdzić mi ten dołek i umyć biało-żółtą. Nic tu nie ma. Dobra. Ile film trwa? 11 minut. Czyli dalie giganty muszą poczekać. Tą namoczę i przyniosę skrzyneczkę na pozostałe. W przyszłym roku będę miała dużo kwitnących liliowców. Ponad 20 odmian, tylko fiszek nie mam, pozmywały się. One rosną w tym miejscu. Jeszcze w jednym, jeszcze w jednym. To zapraszam, oglądajcie.
Wtedy, gdy zakwitną. I kupujcie też Państwo liliowce. Teraz jeszcze na różnego rodzaju grupach na OLX można oferty znaleźć, szukać tylko. Dobra, niech się moczy, idę po skrzynkę. A że skrzynek zabrakło, to będzie taka kuweta transportowa. Byle podeschły. A na takiej jak ten rodzaj dalii bardzo mi zależy. Podobają mi się ogromnie. Kiedyś uwielbiałam najbardziej dekoracyjne, te o tych wielkich kwiatach. Nadal je bardzo, bardzo lubię. Z tym, że ta, którą przed chwilką pokazałam, to jest specyficzna po prostu. I w miejscu, gdzie rosły te dalie i tuż obok będzie mogła wjechać w końcu glebogryzarka i wysiejemy żyto. Ostatnio filmik robiłam kilkuminutowy. A tam jak wysiewamy, zwijamy agrotkaninę ze stanowiska numer 3 i 4. No i tam zostało dokupione 6 kilo żyta. 4 wysiane, dosiane. I zostały 2 kg, więc w foliaczkach niektórych jeszcze mąż wysieje. Właśnie na tym niewielkim kawałku. Dobrze, zobaczcie, jak ładnie wygląda. Fajne takie są, oko cieszą. Nigdy nie myłam dalii karp, kanny. W tym roku kanny umyłam i owszem, nie wszystkie, część. Tak, jestem już pewna, nawet po wielkości bulw. To jest pomarańczowa, drobna, pomponowa, taka nie do końca pomponowa. Wysiewana była kilka lat temu i jak do tej pory nie utworzył się żaden pompon taki pełny, taki jak zobaczymy w dalii pomponowych na zdjęciach. To jest takie 3/4 pompon. Może jeszcze za młoda bulwka. Wypadałoby to oddzielić, bo później to się zapomni. Odpuszczę to jednak. Próbowałam wbić tutaj wewnątrz i miażdżę bulwy. Może jak podeschnie, samo się z czasem rozdzieli. Zapraszam na filmy kolejne, które pojawią się również z przesyłek. Nadjechała mega giga przesyłka, która pojawi się na filmie do nas są promocje. No i tu mnie czeka wielkie wyzwanie. A dlaczego? To w kolejnym którymś z filmów z wykopywania, bo jeszcze zostało mi troszeczkę. Pozdrawiam. Chryzantemy nadal piękne.